Witajcie ponownie w malowniczej dolinie, otoczonej wyniosłymi górami, gdzie drzewa kwitną różnokolorowymi liśćmi. Zaczarowana Dolina zaprasza Was na kolejną przygodę naszych dzielnych bohaterów Kajtka i Franka. Oczywiście nie może też zabraknąć ich rodziców. W końcu chłopaki mają osiem i cztery lata. Dzisiaj nasi odważni i żądni przygód malcy staną przed wielką próbą. Będą musieli opiekować się chorym tatą. Czy dadzą radę? Sami sprawdźcie, słuchając dalej. Pewnego dnia chłopcy wstali z łóżek i poszli do kuchni przywitać się z rodzicami. Ku ich zdziwieniu w kuchni siedziała tylko smutna mama.
Cześć chłopaki, jak się spało?
Zapytała, po czym nie czekając na odpowiedź dodała.
Tata bardzo źle się czuje, wiecie. Ma gorączkę i nie ma siły wstać. Do tego bardzo go boli ucho.
Chłopcy zrobili kwaśne miny, bo był to dzień wolny i mieli z tatą razem się pobawić. Natomiast patrząc na przejętą mamę, szybko powiedzieli. Pomożemy tacie, żeby szybko wyzdrowiał, krzyknęli radośnie. Mama przeglądała zawartość domowej apteczki, po czym stwierdziła niepocieszona, że brakuje w niej kilku specyfików i musi wybrać się do apteki. Dodatkowo otworzyła lodówkę, w której światło przebijało się po pustych półkach. Przypomniała sobie, że wieczorem umówili się z tatą, że on po śniadaniu pojedzie na zakupy.
Chłopcy, chodźcie tutaj do mnie.
Zawołała mama.
No ja muszę teraz wyjść i pojechać do apteki po lekarstwa dla taty i przy okazji zrobię zakupy. Wy za to musicie być cicho i grzecznie się zachowywać, żeby tata mógł odpocząć.
Dobrze, mamo, będziemy grzeczni.
Powiedział Kajtek.
Będę pilnował Franka, żeby nie hałasował.
Dodał. Mama zaczęła się ubierać, a Kajtek poszedł do sypialni, gdzie leżał tata, cichutko uchylił drzwi i zobaczył, że tata śpi jak niedźwiedź. Podszedł do taty i chciał zapytać, czy mu nie trzeba czegoś podać, ale zauważył, że tata ma gorące czoło i lepiej mu zrobi sen, niż to, że go obudzi. Mama zabrała siatki, pożegnała chłopców i wyszła z domu. Kajtek zaproponował, aby Franio wraz z nim pobawił się w ich pokoju. Weszli razem do środka i zamknęli drzwi, żeby nie obudzić taty. Na początku chłopcy zaczęli bawić się samochodzikami, ale taka zabawa szybko ich znudziła. Franio wymyślił, że będzie smokiem, a Kajtek rycerzem, tak jak w bajce, którą ostatnio czytał im tata. Kajtek znalazł drewniany miecz i tarczę, które kupili jak byli na wycieczce z rodzicami w prawdziwym zamku, ale nie pamiętał już gdzie.
A Franek założył maskę smoka. Doczepił do pleców zielony koc, który zwisał jak peleryna, ale miał służyć jako ogon przerażającego smoka. Zabawa ruszyła na całego. Chłopcy śmiali się, biegali i udawali walkę dzielnego rycerza ze smokiem. Kajtek krzyczał.
Zaatakuję cię, zły smoku, i uratuję księżniczkę.
Księżniczką była maskotka świnki, którą Franek uwięził w łóżku, które w zabawie pełniło rolę jaskini.
Nie dasz rady, rycerzu, jestem od ciebie silniejszy.
Odpowiadał Franek. Zabawa trwała w najlepsze, do tego stopnia, że chłopcy nie spostrzegli, jak głośno zaczęli się zachowywać. Krzyki obudziły tatę, który bardzo cierpiał z powodu bólu ucha i ciągle czekał na leki. Głośne hałasy dodatkowo sprawiały mu przeszywający ból. Tata próbował spać, ale co chwilę wybudzały go krzyki i tupanie. W końcu z wielkim wysiłkiem wstał i poszedł do pokoju chłopców. Otworzył drzwi i z żalem powiedział.
Chłopcy, proszę, bądźcie ciszej. Strasznie boli mnie głowa, a tak krzyczycie, że nie mogę spać.
Chłopcy, słysząc głos taty, zamilkli i stanęli w bezruchu. Byli zaskoczeni obecnością taty i głupio im było, że go obudzili. Zamiast się nim opiekować, to sprawili mu przykrość. Wybiegli z pokoju i pobiegli do sypialni. W środku tata leżał z naprawdę smutną miną.
Tato, przepraszamy, nie chcieliśmy cię obudzić.
Zaczął Kajtek.
Tak, tatusiu, bardzo cię przepraszamy.
Wtórował Franek.
Wiem, chłopcy, wiem.
Powiedział tata.
Ale strasznie boli mnie głowa, a jak hałasujecie, to nie mogę spać. Ale bardzo się cieszę, że się nie kłócicie i razem bawicie. To mi dodaje sił. Jestem z was dumny i bardzo was kocham. Bądźcie tylko trochę ciszej.
Powiedział tata, a następnie Kajtek z Frankiem wyszli z sypialni i zamknęli tacie drzwi. Franek wpadł na pomysł, że posprzątają swój pokój i porysują. Rodzice będą zadowoleni, że jest porządek, a oni będą cicho rysować. Kajtkowi bardzo spodobał się pomysł, ale stwierdził, że pójdzie zrobi tacie ciepłą herbatę, a Franio niech już zacznie sprzątać. Obaj byli zgodni, że tak trzeba. Franek szybko posprzątał pokój i naszykował kolorowanki dla siebie i czyste kartki dla Kajtka. Starszy z braci zaś przygotował ciepłą herbatę z dodatkiem miodu i cytryny i zaniósł zaskoczonemu tacie. Następne minuty chłopcy pogrążyli się w rysowaniu. Malowali samochody, piłkarzy, Formułę jeden i wszystkie rzeczy, które lubił tata. Chcieli mu tymi pracami poprawić humor i dodać sił. Byli przy tym tak cicho, że mama, która wróciła z zakupów, była zaskoczona ciszą. Odłożyła zakupy i poszła do pokoju chłopców. Kajtek z Frankiem powiedzieli mamie, co się stało i pokazali prace, jakie przygotowali dla taty.
Mama była zadowolona, że chłopcy sami z siebie zrozumieli, że źle zrobili. Do tego znaleźli świetny pomysł, żeby poprawić tacie humor, a do tego pięknie posprzątali w swoim pokoju. Po wypakowaniu zakupów mama przygotowała lekarstwa dla taty i razem z chłopcami zanieśli je tacie. Zaskoczony tata ze łzami w oczach przeglądał przygotowane rysunki. Połknął lekarstwa przygotowane przez mamę i szczerze im podziękował, że ma tak wspaniałą i opiekuńczą rodzinę, która tak się o niego martwi i troszczy. Dzięki pomocy i opiece całej rodziny tata wrócił do zdrowia następnego dnia. Do usłyszenia następnym razem.